Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o bardzo nietypowych zwierzątkach domowych, jakimi są te oto mięczaki, czyli ślimaki afrykańskie. Długo mnie nie było, bo straciłam chęć do nagrywania i przez ten czas też dużo się u mnie zmieniło. Ale teraz postaram się wrócić do y, aktywności. Y, może tak na wstępie Wam powiem, co się u mnie zmieniło. Jak widzicie, te ślimaczki już Wam kiedyś pokazywałam i były dużo, dużo mniejsze. Teraz w porównaniu z moją dłonią są takie. To są już dorosłe osobniki, a te tutaj to są maluszki. Yy, oprócz tego mój wąż dostał nowe terrarium, już takie docelowe, chociaż jeszcze nie jest yy, docelowych rozmiarów. Yy, oprócz tego yy, niestety już nie mam świnek, ponieważ moja mama dostała bardzo dużego uczulenia na sierść. No i musieliśmy je oddać. Teraz już razem ze swoimi akcesoriami i obie świneczki razem pojechały do nowego domku. No a poza tym to chyba tyle. Więc może przejdźmy do dzisiejszego tematu odcinku. To, co tutaj mamy przed sobą, są to ślimaki afrykańskie, a dokładnie gatunek Lissachatina fulica. Jest to bardzo popularny w hodowlach gatunek, taki jeden z popularniejszych. No i cieszy się coraz większą popularnością wśród na przykład alergików, którzy nie mogą mieć psów, kotów czy gryzoni, a chcą mieć fajne zwierzątko domowe. Ślimaki są bardzo, bardzo mało wymagające. Potrzeba im tylko trochę czasu na posprzątanie i danie jedzenia codziennie. Są bardzo ciekawe do obserwacji. Można obserwować ich życie, jak jedzą, funkcjonują i rozmnażają się. Tutaj na tym ogórku siedzą sobie trzy malutkie ślimaczki właśnie tego gatunku. Widać, że zdecydowanie różnią się od rodziców przede wszystkim wielkością, ale i kształtem oraz kolorem muszli. Małe mają bardziej jakby tą muszlę nie tak stożkową i o wiele jaśniejszą. Ona im z czasem rośnie.
I jej kolor w późniejszych segmentach zmienia się na ciemniejszy. Na przykład tutaj, jeśli podniosę ślimaczka, nie wiem, czy mi się to teraz uda, bo się trochę przykleił. Delikatnie przytrzymam. Możemy zauważyć, jak zbudowana jest ta muszla. To są najstarsze segmenty, on się z nimi urodził, one już były od początku i one mają bardzo jasny, wręcz różowawy kolor. Potem staje on się trochę ciemniejszy. Tutaj mamy wzorki, takie powiedzmy plamki jaśniejsze, a potem one zanikają i stają się jednolitym czarnym, może nie czarnym, ale brązowym kolorem muszli. Tak właśnie ich muszla się zmienia z wiekiem. One mogą dorosnąć do maksymalnie siedemnastu chyba, parunastu centymetrów długości. Można na nie mówić, często są nazywane afrykańskimi olbrzymami, ale to nie jest ten właściwy gatunek afrykańskich olbrzymów, gdyż afrykańskie olbrzymy, czyli te bardzo duże y, ślimaki afrykańskie, to jest gatunek Achatina achatina, czyli y, one dorastają już naprawdę do trzydziestu centymetrów długości muszli, bo y, długość ślimaków podaje się y, długość muszli. Od krańca muszli do najdalej wysuniętego fragmentu. No i ślimaki z gatunku Achatina achatina mogą dorosnąć aż do trzydziestu centymetrów długości samej muszli i mogą ważyć nawet y, pół kilograma. Y, Ślimaki te są bardzo ciekawskie, nie chowają się raczej do muszelek, a ich aktywność obserwuję u siebie głównie po zmroku oraz po zraszaniu. A ponieważ ja im zraszam głównie na noc, ponieważ one wtedy wolą wychodzić, dlatego mm, są aktywne głównie wieczorem i w nocy. Codziennie wieczorem je karmię oraz sprzątam w ich terrarium. Na podłożu mają tradycyjnie włók, włókninę kokosową, torf kokosowy. Mają miseczki na jedzonko i na wodę.
Takim, takie ślimaki karmimy, jak tu pewnie widzicie, większością warzyw. Na przykład teraz one uwielbiają ogórka, ale jednak pamiętajmy, żeby im tą dietę urozmaicać, ponieważ ogórek ma mało wartości odżywczych i na samym ogórku lepiej nie karmić, ale tą dietę yy, urozmaicać. Dlatego żywią się różnymi warzywami oraz yy, liśćmi. Można znaleźć w ogrodzie różne zioła, które też ślimaki z chęcią zjedzą. Yy, oprócz tego czasami podajemy im jakieś białko. Yy, w moim przypadku najczęściej jest to mleko w proszku, czasami jajko gotowane, żeby zaspokoić ich potrzeby na białko i mogły ładnie rosnąć. Oczywiście trzeba im też podawać wap-, wapń w jakiejś postaci, żeby miały piękne i zdrowe muszelki i mogły je budować. Oraz potem jak się rozmnażają, to również do produkcji skorupek z jajek młodych ślimaczków. Ja im podaję zmielone, odpowiednio wcześniej przygotowane skorupki z jaj kurzych albo zmieloną sepię, ale są też inne opcje. Ślimaki te dożywają maksymalnie do pięciu lat, a rozmnażają się mm, yy, obojnaczo z zapłodnieniem yy, krzyżowym, co oznacza mniej więcej tyle, że yy, każdy ślimak ma narządy zarówno męskie, jak i żeńskie. Yy, I po kopulacji yy, każdy ślimak yy, składa yy, jaja. Jest to bardzo ciekawe obserwować też, jak rozmnażają się te ślimaki. Po pewnym czasie, jak się je ma, można zauważyć w terrarium jaja, z których po pewnym czasie odpowiedniej inkubacji, która w przypadku tych ślimaków nie jest trudna, wylęgają się takie malutkie y, ślimaczki. Te już akurat są podrośnięte, bo jak się wylęgną z jajek, to są takie y, bardzo, bardzo malutkie. No i w kwestii ślimaków z takich najprostszych informacji to jest tyle. Jeśli Wam się spodobał odcinek, to oczywiście zostawiajcie kciuki w górę. Możecie pisać mi pomysły na filmiki i zasubskrybować kanał, będzie mi bardzo miło. Z tego co widziałam, to już jest dwieście subskrypcji. Pod moją nieobecność tyle aż y, udało się zebrać, z tego, y, z czego się bardzo cieszę. Jeśli chcecie, to mogę nagrać kolejną próbę odcinka Q and A Czyli napiszecie mi w komentarzach parę pytań, na które postaram się odpowiedzieć. Jeśli się ich zbierze sporo, no to wtedy zrobimy coś takiego, a jeśli nie, no to może innym razem. No i to byłoby chyba na tyle. Jeśli Wam się podobał odcinek o ślimakach i chcielibyście się dowiedzieć więcej, no to oczywiście dajcie mi znać. Możecie też pisać na maila podanego w opisie. No i to byłoby wszystko. Pa!